Witajcie! Dziś mam dla Was film, którego temat nadal pozostaje kontrowersyjny, a dotyczy on przywracania do życia wymarłych zwierząt. Wydaje się jednak, że to tylko kwestia czasu, kiedy dojdzie do odtworzenia niektórych gatunków, zwłaszcza takich jak mamuty czy jelenie z epoki plejstocenu. Dziś jednak omówię dla Was wyniki najnowszego badania, które dotyczą tygrysa tasmańskiego, zwanego także wilkiem tasmańskim. Zapraszam do oglądania. Tygrys tasmański to australijski torbacz, który oficjalnie został uznany za wymarły gatunek w tysiąc dziewięćset trzydziestym szóstym roku, kiedy to zakończył swoją wędrówkę po ziemi trwającą kilka milionów lat. Był to największy drapieżny torbacz, który żył w czasach współczesnych. Pierwotnie występował na terenach Australii i Nowej Gwinei, jednak został wyparty wyłącznie do terenów Tasmanii, gdzie wyginął w dwudziestym wieku. Był też ostatnim przedstawicielem rodzaju Thylacinus, czyli wilkowora. Po europejskiej kolonizacji Australii zwierzę uznano za szkodnika, a w tysiąc osiemset osiemdziesiątym ósmym roku wyznaczono nawet nagrodę za każde zabite dorosłe zwierzę. Przez wiele lat mówiono o badaniach skupiających się na przywróceniu tego zwierzęcia do życia. Dziś można powiedzieć, że zrobiono ogromny krok w tym kierunku. Naukowcy po raz pierwszy odzyskali R N A wymarłego gatunku, tygrysa tasmańskiego. R N A to rodzaj kwasu nukleinowego, podobnego do D N A, choć jednoniciowego. R N A odpowiedzialny jest za przekazywanie instrukcji między D N A a komórkami odpowiadającymi za wytwarzanie białek. Zespół naukowy był w stanie sekwencjonować cząsteczki R N A ze stotrzydziestoletniego okazu tygrysa tasmańskiego, przechowywanego w temperaturze pokojowej w szwedzkim Muzeum Historii Naturalnej. Dzięki temu byli w stanie zrekonstruować R N A skóry i mięśni szkieletowych. Jeśli zamierza się wskrzesić wymarłe zwierzę, trzeba wiedzieć, gdzie znajdują się geny i jaką funkcję pełnią oraz w jakich tkankach są regulowane. A do tego potrzebna jest zrównoważona wiedza zarówno o D N A, jak i R N A. Naukowcy skupili wysiłki na odtworzeniu tego gatunku, ponieważ jego naturalne siedlisko na Tasmanii zostało w dużej mierze zachowane. Badanie to otwiera drzwi do wykorzystania zbiorów muzealnych w nowy sposób. Projektem, którego przedmiotem jest przywracanie wymarłych zwierząt, zajmuje się Colossal Biosciences, amerykańska firma z siedzibą w Dallas. Głównym celem firmy jest ponowne sprowadzenie mamutów włochatych do arktycznej tundry. Odtworzenie tygrysa tasmańskiego to drugi ogłoszony projekt dotyczący wymarłych zwierząt. Utracenie takiego gatunku, jakim był tygrys tasmański, który znajdował się na szczycie łańcucha pokarmowego, destabilizuje życie wszystkich gatunków W tym ekosystemie. Zatem w wyniku wymarcia tygrysa tasmańskiego nastąpiło już wiele negatywnych skutków. Na przełomie dziewiętnastego i dwudziestego wieku na Tasmanii żyło około pięć tysięcy osobników. Jednak wspomniane wcześniej polowania w połączeniu takich czynników jak niszczenie siedlisk i choroby doprowadziły do szybkiego wyginięcia tych zwierząt. Istnieje wiele naprawdę dobrze zachowanych okazów muzealnych, które dostarczają D N A w nienaruszonym stanie, co sprawia, że złożenie genomu z powrotem jest o wiele łatwiejsze niż w przypadku starszych gatunków. Naukowcy są pewni swojego planu i wierzą, że stworzona przez nich technologia przyniesie w przyszłości realizację założonych celów. To wszystko, co dziś dla Was przygotowałem. Tytuł publikacji, z której pochodzą informacje podane w filmie, znajdziecie w opisie. Dziękuję za oglądanie. Cześć!